Zatory płatnicze, część druga, czyli czy warto składać donos do UOKiK?
Zapraszam. Dobrze, Macieju.
Było zainteresowanie?
Tak jest. Naszym poprzednim materiałem dotyczącym zatorów płatniczych. No i co? Będziemy to kontynuować. I wracając do naszego pytania, czy warto składać donos do UOKiK-u?
Poczekaj, jeszcze chwilę na początek. Powiedzmy, kto najwięcej o to nas pyta? Jakie branże dzisiaj najbardziej są zainteresowane tą kwestią zatorów i sięganiem po to narzędzie, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać?
No to mów śmiało, bo...
No sam wiesz, masz takich klientów, także głównie.
<laughs> No to ja nie mam poczucia, żeby to były jakieś branże, powiem Ci szczerze, specjalnie, no związane było to z branżami.
Mhm.
Ja mam poczucie, że no jest to związane może tam, gdzie jest więcej handlu, tak?
Terminy płatności głównie, jeżeli, bo to do tego się sprowadza.
Mhm.
W moim odczuciu, z mojego doświadczenia dzisiaj klienci związani z branżą logistyki i z branżą rolno-spożywczą.
Mhm. No i moje doświadczenie jest na przykład takie, że tam, gdzie masz handel, nie? Handel, hurt, detal, z hurtowniami, producenci, no wydłużania tych terminów płatności.
Wydłużanie terminów płatności.
Wiadomo, że ci partnerzy muszą jakoś ze sobą żyć w zgodzie i czasami ci mniejsi boją się jeszcze odezwać, no ale już zwracają się z tym zapytaniem.
Mhm. No ale wracajmy do tematu.
Czy warto?
Czy warto składać? No to jest akcja zaczepna jak każda inna tak naprawdę, w mojej ocenie przynajmniej.
Mhm.
I traktuję to trochę na równi z innymi donosami na zasadzie utrudnienia swojemu kontrahentowi życia, składając jakieś tam zawiadomienie do Urzędu Skarbowego czy do Państwowej Inspekcji Pracy.
Mhm.
Wymaga jakiegoś dodatkowego zaangażowania i może zaowocować w jakiejś dotkliwej, mniej lub bardziej dotkliwej karze nałożonej przez odpowiedni urząd, no w tym przypadku przez UOKiK.
No ale tak jak powiedziałeś, jest to kara, czyli jest to jakiegoś rodzaju nauczka, ma to zdyscyplinować, no ale nie pomoże to naszemu kontrahentowi, może to nie pomóc naszemu kontrahentowi, klientowi odzyskać pieniędzy, bo jeśli chcemy iść, no to każdy musi sobie zdawać z tego sprawę. Jeśli chce się odzyskać pieniądze, no to koniec końców trzeba iść do sądu, zwłaszcza jak sytuacja jest sporna albo druga strona twierdzi, że ma jakieś podstawy do tego, żeby tych pieniędzy nie płacić, nie?
Mhm. No tak, masz rację. To też pytania pojawiające się od klientów, czy jak już uda się wszcząć to postępowanie, to czy UOKiK też wyegzekwuje kasę za należności?
No nie, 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 nie. No to jest niestety odpowiedź nie.
No nie, zdecydowanie nie.
Zdecydowanie nie.
Co więcej, co może spowodować? Uszczuplenie majątku kontrahenta.
No tak, no bo jak jest kara, to siłą rzeczy ta osoba będzie w pierwszej kolejności będzie zainteresowana, czy będzie zapłaci tą karę i będzie miała, może mieć dalszy problem, żeby faktycznie to zobowiązanie uregulować, nie?
Mhm.
Okej. No to jakie są związane ryzyka z tym instrumentem, powiedz mi, twoim zdaniem? No bo jeśli mówimy, czy warto, to zawsze trzeba rozważyć ryzyka, zalety. Ustaliliśmy, że zaleta, akcja zaczepna, tak?
No ryzyka, zalety. Przede wszystkim też cele są ważne według mnie.
Mhm.
Cele, jakie przyświecają naszemu klientowi, który będzie się decydował na takie działanie. Bo tak jak powiedzieliśmy, nie jest to tak naprawdę działanie w interesie wierzyciela, działanie podjęte przez UOKiK.
Mhm. Mhm. Pośrednio jest.
Pośrednio tak, ale bezpośrednio ma to na celu, i to zresztą mówi przepis, ochronę interesu społecznego, tak?
Mhm. No tak, ale no po co to się składa? No to się składa po to, jeśli widzisz, że kontrahent, masz poczucie, że te pieniądze prędzej czy później dostaniesz. Ty wiesz, że będziesz je dostawał, tylko że druga strona uczyniła sobie z tego jakiegoś rodzaju zasadę, że płaci ci zawsze termin płatności z faktury jest 14, 30, a on ci płaci po 60, 90, nie?
Mhm.
I później jeszcze czasami na bezczela ci powie, że da ci skonto, jak ci zapłaci szybciej, tak?
Mhm.
Więc
Czyli takie działanie motywujące, widzisz to?
motywujące, żeby te płatności faktycznie przychodziły w tych terminach, które wynikają no, z umowy, z faktury, no, żeby zmobilizować drugą stronę, żeby te pieniądze przychodziły w tych terminach, w których powinny, żebyś ty mógł sobie te wydatki jakoś, drogi przedsiębiorco, w tych ciężkich czasach jakoś planować te dalsze działania, nie?
Mhm. Tak teraz sobie jeszcze przypomniałem, że fakt, no motywująco okej, ale z drugiej strony patrząc na to, ktoś mnie zapytał, no czy to mi nie popsuje relacji z tym moim kontrahentem.
No, jakby się o tym dowiedział, to na pewno, nie?
No właśnie, czy się dowie?
Ale no i to jest to pytanie, które się pojawia, czy taki donos do UOKiK-u można tak złożyć jak do Urzędu Skarbowego anonimowo, nie?
No nie, nie.
No i tutaj odpowiedź jest negatywna.
Nie można, ale co ważne, to jest tak, że obawa jakby przed tym podawaniem danych jest, natomiast one się nie znajdą w aktach tego konkretnego postępowania prowadzonego przez prezesa UOKiK.
Mhm. Mhm. Tak.
Także na koniec dnia, po pierwsze, ta strona zgłaszająca nie będzie stroną tego postępowania, ona się tylko dowie o tym, czy UOKiK podjął działania, czy nie, ale i oczywiście byłoby błędem formalnym wysłanie takiego wniosku czy takiego donosu bez podania danych zgłaszającego.
Mhm. Okej. Czyli wezwą do uzupełnienia.
Tak. Albo nawet nie będą wiedzieli gdzie i nie podejmą działań, tak?
No tak. No.
Ale one się, te dane, żeby uspokoić tych, którzy planują takie działanie i chcieliby z niego skorzystać, z tego mechanizmu, te dane się nie znajdą w aktach postępowania, czyli ten nieuczciwy kontrahent, który stanie się stroną postępowania, potencjalnie nie dowie się, kto zgłaszał.
Tak, ale jest oczywiście z tym związany pewien minus, czyli przedsiębiorca zgłaszający nie będzie miał wglądu do tych akt i nie będzie mógł weryfikować tego, co się w tej sprawie dzieje.
To prawda.
Jak drugiej stronie uda się jakoś uniknąć odpowiedzialności, to może nie wiedzieć dlaczego.
Mhm.
Nie?
Było też pytanie, to chyba twojego klienta, czy po takim zgłoszeniu i zapłacie należności przez dłużnika można taki donos do UOKiK-u cofnąć?
Tak? Nawet nie pamiętam, to musiał być twój klient.
No, <laughs> było tak, że nie można, no bo tu znowu wracamy do tego, że to już jest przejęte jakby do prowadzenia dla dobra publicznego, a nie bezpośrednio dla dobra danego wierzyciela.
<laughs> No tak, tak. No,
Więc nie, odpowiedź jest też negatywna, nie można cofnąć takiego wniosku, takiego donosu, to już się potem dalej toczy samo.
jasne. Dobrze, Macieju, no co?
Dzisiaj czas nam się kończy, bo już wyczerpaliśmy nasze magiczne 7 minut.
Tak jest.
Pewnie więcej o tym w szczegółach napiszemy na naszej stronie i na blogu.
Zapraszamy.
Dzięki.